Wczoraj w nocy polską przestrzeń powietrzną naruszono 19 razy przez rosyjskie drony. Ocena polskich i natowskich sił powietrznych jest taka, że nie zboczyły one z kursu, lecz były celowo skierowane. Polskie siły powietrzne, wspierane przez naszych sojuszników z Holandii, Włoch i Niemiec, zestrzeliły je. Mienie zostało uszkodzone, ale na szczęście nikt nie ucierpiał. Jak przypomniał nam dziś rano premier Donald Tusk, choć NATO nie jest w stanie wojny, rosyjska agresja sięga poza Ukrainę. Podejmujemy odpowiednie środki. Po pierwsze, Polska uruchomiła artykuł 4 NATO, który przewiduje wspólne konsultacje między sojusznikami NATO. Za każdym razem, gdy w opinii któregokolwiek z nich integralność terytorialna, niepodległość polityczna lub bezpieczeństwo którejkolwiek ze stron jest zagrożone. Rosyjskie prowokacje wymagają dalszego wzmocnienia wschodniej flanki NATO.
Ten, którego właśnie słyszeliście, to Radosław Sikorski, minister spraw zagranicznych Polski. W ich napiętej przeszłości potwierdza coś, czego wielu specjalistów obawiało się, że może się kiedyś wydarzyć. Po raz pierwszy od początku wojny na Ukrainie minister potwierdził, że kraj członkowski NATO musiał oddać strzał, aby bronić swojego terytorium. Uwaga szybko się skupiła, a dowody wskazywały na coś bardzo poważnego. Zwykły wypadek. Ale czemu Rosja miałaby to zrobić? To zbyt ryzykowne. To mogło być tylko incydentem z udziałem rosyjskiej firmy, albo kryła się za tym większa strategia. W tym filmie przeanalizujemy każdy szczegół tego incydentu, który miał miejsce. Europa jest w stanie alarmu od czasów II wojny światowej. Segment. I odkryjesz, że konsekwencje tego idą znacznie dalej, niż pokazują to media. Wszystko. Komisarze na 1 września 2012 roku i 25. Rosja przygotowywała jeden ze swoich najintensywniejszych ataków na Ukrainę od początku wojny. Cel był jasny: zachodnia część Ukrainy, dokładnie tam, gdzie docierają broń i sprzęt wysyłane przez kraje zachodnie. A skala ataku była imponująca. Mówimy o 4 dronach, 40 pociskach, to wszystko w jednej nocy. Ale tym razem coś było inaczej. Inny kraj. Podczas ataku Polacy wykryli niespodziewany sygnał z różnych kierunków. Drony naruszyły ich przestrzeń powietrzną. Z jednej strony były to drony Shahed 136 przemianowane przez Rosjan na Geran 2. To są nowe drony bojowe produkowane masowo w Rosji.
Każdy dron ma 3 metry długości i około 20 kg materiałów wybuchowych. Główną zaletą jest niska cena, między 20 tysięcy a 5 tysięcy dolarów za sztukę. To pozwala Rosji używać wielu dronów jednocześnie do ataków. Z drugiej strony niektóre z najbardziej zaawansowanych systemów obrony na świecie. Polskie samoloty F-16 są niezawodne i zmodernizowane, wyposażone w sprzęt zgodny z NATO. Holenderskie F-35. Samoloty najnowszej generacji, które mogą ukrywać się przed radarami i wykrywać małe cele na dużych odległościach. Koordynując wszystkie włoskie władze, które działają jak powietrzny posterunek zdolny wykrywać cele z odległości ponad 4 km. To porównanie pokazuje zasadnicze różnice. Konfrontacja. Rosja zastosowała taktykę nasycenia tanimi i jednorazowymi broniami, zmuszając NATO do odpowiedzi bardzo drogim i wielokrotnego użytku sprzętem. To również ujawnia jedną z największych słabości obrony powietrznej. Współcześni główni żołnierze są jednak skuteczni, stanowią zagrożenie, są liczni i dobrze zorganizowani. Premier Polski Donald Tusk potwierdził później, że drony rzeczywiście naruszyły przestrzeń powietrzną kraju. Wołodymyr Zełenski powiedział też, że liczba ta może być wyższa, nawet do 24 dronów.
O 1 w nocy nasze wojsko wykryło ruch rosyjskich dronów w stronę granicy z Polską. Ruch to nie przypadek ani błąd, lecz działanie celowe. Rosjanie wykorzystali nasze i białoruskie terytorium do wtargnięcia w polską przestrzeń powietrzną. Dwie tuziny dronów wtargnęły do Polski. Ze strony Ukrainy wydaje się, że wysłali mniej niż połowę całkowitej liczby. Rosyjscy aktywność została obliczona i widzimy, jaka jest sytuacja na końcu, jak trudno było sobie z tym poradzić. Ukraina zaoferowała Polsce pomoc w odpieraniu ataku. Nie można zagwarantować, że nie będzie setek dronów, skoro już są ich dziesiątki. Agora.
Wiem, że wielu z Was pewnie się zastanawia, czy to był tylko wypadek? Cóż, rząd rosyjski szybko zabrał głos, twierdząc, że drony nie miały na celu atakowania Polski. Ale ukraiński wywiad twierdzi coś zupełnie innego. Według mapy opracowanej przez Ukrainę, Polska jest oznaczona jako jeden z głównych celów dronów razem z celami na Ukrainie.
To było poważniejsze, niż się wydawało. Odpowiedź była szybka i po raz pierwszy wszyscy byli zadowoleni. Kraj otworzył ogień do rosyjskiego sprzętu wojskowego podczas inwazji na Ukrainę. Myśliwce F z Polski zostały zmobilizowane. Otrzymali pomoc od samolotów E-35 z Holandii, jednej maszyny włoskich sił powietrznych oraz informacje o lokalizacji dronów. Samoloty z innych krajów również pomogły, dzięki czemu myśliwce mogły pozostać w powietrzu dłużej. W tym napiętym scenariuszu kilku polskich reporterów zostało tymczasowo włączonych. Z Rzeszowa, który jest bardzo ważny dla dostarczania sprzętu dla Ukrainy. Mieszkańcy trzech regionów otrzymali ostrzeżenie jednocześnie. W rzeczywistości ten sprzęt służy do przechwytywania kontroli nad tymi dronami i jest projektem o nieznanym pochodzeniu. Były też uszkodzenia domu i samochodu, ale na szczęście nikt nie został ranny. A teraz wracając do naszego pytania, czy tutaj naprawdę doszło do ataku? Dlaczego? Odpowiedź na to pytanie wymaga dokładnego przygotowania. Jeśli Sąd Najwyższy zrobił to celowo, oznacza to, że celowo testowali granice, a jeśli to był przypadek, doszło do niebezpiecznej eskalacji. Większość władz, europejskie władze oraz analizy wojskowe doszły do jednoznacznego wniosku. Dla nich to był celowy test. Specjaliści do spraw bezpieczeństwa twierdzą, że był to sygnał dla Polski i próba przetestowania zdolności obronnych jesienią. Niektórzy analitycy uznali to za test reakcji Europy. Ale jeszcze bardziej strategiczne dla tej dyscypliny jest to, że Rosja postrzega to jako źródło informacji wywiadowczych i całkowicie odrzuca. Rosja mogła zaobserwować ważne rzeczy, rzeczy takie jak ile czasu zajęło wykrycie i reakcja na drony, jakiego rodzaju samoloty i sprzęt użyła NATO, jak szybko politycy podejmowali decyzje. Członkowie sojuszu zareagowali wspólnie. Innymi słowy, Rosja. Oni testują system od jesieni do wiosny, jego szybkość i możliwości, a także swoją determinację. Jednak hakerzy, którzy testują zabezpieczenia systemu przed przeprowadzeniem większego ataku, dostrzegają powagę sytuacji. Polska została zmuszona do drastycznych zmian. Zdecydowali się użyć artykułu 4 NATO, a nie artykułu 5. I to właśnie było inteligentne do zrozumienia, ponieważ odpowiedź Poloneza była trafna. Musimy omówić coś, co niewielu rozumie. Jaka jest różnica między artykułem 4, o którym mało kto wie, a artykułem 5 NATO? Ta różnica jest bardzo ważna i może mieć decydujące znaczenie. Zmierzamy w kierunku pokojowego rozwiązania czy wojny? Spotkanie z Archibaldem.
4 to jak chwila na rozmowę i kryzys. On właściwie mówi, że hrabiowie spotykają się i rozmawiają, gdy coś jest zagrożone. Różni się od artykułu 5 i 40. Celem jest, aby wszystkie 32 kraje się spotkały, żeby się porozumieć. Jeśli chodzi o problem, to ja nim jestem. Z kolei artykuł 5 to główna zasada o autonomii i gwarancji, że istnieje porozumienie między krajem jesienią. Ale tutaj jest coś, czego wielu nie wie. Artykuł 5 nie zobowiązuje automatycznie wszystkich krajów do udziału w wojnie. Każdy kraj może zdecydować, w jaki sposób udzieli pomocy, w tym czy zaangażuje siły zbrojne, a decyzja o rodzaju pomocy należy do każdego kraju. Dla przykładu, artykuł 5 został użyty tylko raz. Stało się to w 2001 roku, dzień po atakach terrorystycznych na Stany Zjednoczone. W tamtym czasie odpowiedź obejmowała samoloty NATO patrolujące amerykańskie niebo oraz okręty na Morzu Śródziemnym. Ale w Afganistanie ten kontekst państw nie prowadził oficjalnej operacji. Przed incydentem z września 2005 roku Archigal 42, kiedy inne kraje europejskie nie są zaangażowane na Ukrainie. Po tej rozmowie CDOT stało się znacznie bardziej solidne dla regionu i to jest historyczne. Pokazuje, że artykuł 4 nie sprowadza się tylko do rozmowy. Maj. Mówimy o konkretnych działaniach. Najważniejsze, co przyniosłoby największe korzyści Polsce, to gdyby NATO rozmieściło znacznie więcej sprzętu obrony powietrznej w Polsce i w całym regionie. Ty i pamiętasz, jak w listopadzie 2022 rakieta spadła na Polskę i zginęły dwie osoby? Na początku wszyscy myśleli, że to był rosyjski atak, celowy, scenariusz trochę podobny do obecnego, ale potem odkryto, że to była ukraińska rakieta obronna, która zboczyła z kursu. To doświadczenie nauczyło, że warto sprawdzić fakty przed podjęciem nieodwracalnych decyzji. I to wydarzenie wyjaśnia, dlaczego NATO jest tak ostrożne w swojej odpowiedzi. Oprócz reakcji Polski, inne kraje również szybko się wypowiedziały i pokazały, że Zachód jest zjednoczony. Szef NATO, Rutte, powiedział wprost, stwierdził, że to działanie było całkowicie nieodpowiedzialne i niebezpieczne, niezależnie od tego, czy było zamierzone, czy nie. Jego przekaz był jasny dla Rosji, mówiąc Putinie, przestań naruszać przestrzeń powietrzną sojuszników. Tak.
Jak powiedziałem, pełna ocena jest w toku, ale oczywiście niezależnie od tego, czy było to celowe, czy nie, to jest absolutnie lekkomyślne. To bardzo niebezpieczne. Jak wspomniałem, trwa pełna ocena. A do Putina mam na myśli, moje przesłanie jest jasne. Zatrzymaj wojnę na Ukrainie. Zatrzymaj eskalującą wojnę, którą teraz zasadniczo prowadzi przeciwko niewinnym cywilom i infrastrukturze cywilnej. Nie naruszaj przestrzeni powietrznej sojuszników. I wiedz, że jesteśmy gotowi, że jesteśmy czujni i że będziemy bronić każdego centymetra terytorium NATO.
Przewodnicząca Komisji Europejskiej nazwała incydent bezprecedensowym i zapewniła, że Europa obroni każdy centymetr swojego terytorium. Wszystkie kraje Europy potępiają to, co się stało. I co z tego? Chcesz wiedzieć, jak Rosja odpowiada na oskarżenia? Zgodnie ze swoim zwyczajem wszystkiemu zaprzecza. A co z innymi? Oficjalnie minister obrony Rosji powiedział, że ich drony nie są celem. Nie. Rosyjski przedstawiciel Napoleon stwierdził, że zarzuty są fałszywe i Apolonia nie jest zaangażowana. W Moskwie rzecznik Kremla powiedział, że Europa i Autumn oskarżyły Rosję o prowokację. Codziennie, bez argumentów, John odpowiada Stanom Zjednoczonym, Benowi, to było zamieszanie i nam. Możliwy podział sojuszu. Oficjalna odpowiedź rządu amerykańskiego była normalna, potwierdzając, że Waszyngton zna incydenty i rozmawiał z sojusznikami. Ale wiadomość prezydenta Donalda Trumpa w mediach społecznościowych jeszcze bardziej skomplikowała sprawy. W swoim wpisie napisał tylko, co się dzieje. W kontekście Żydów patrzących na obszar Polski mówimy, no to ruszamy. Nikt nie zrozumiał, dyrektorze. On krytykował Rosję lub historię. Teraz jedna rzecz dotycząca tego, nawiasem mówiąc, stała się całkiem jasna. On reprezentuje niebezpieczną eskalację i części konfliktu przechodzą z szarości do konfrontacji, ale w ograniczonej formie. On pokazał jednocześnie dwie rzeczy. Że Żydzi coraz bardziej testują granice autonomicznego życia i że NATO musimy odpowiedzieć w sposób szybki i skoordynowany. Ten incydent nie powinien być traktowany jako coś odosobnionego, lecz jako część strategii hybrydowych, które Rosja stosuje przeciwko Zachodowi od ponad 10 lat. Ta strategia obejmuje kłamstwa, ataki cybernetyczne, sabotaż i obecność wojskową u wrogów, nie osiągając jednak tradycyjnych celów. Ale czego możemy się teraz spodziewać? Widzisz?
Cóż, jeśli spojrzymy na to, jak wyglądały spory w przeszłości, rozmowy w ramach NATO zazwyczaj skutkowały dostarczeniem dużej ilości sprzętu lotniczego do Napoleona i NATO prawdopodobnie będzie chciała pokazać, że prowokacje tego typu mają swoje konsekwencje, a nawet jeszcze większe. Fakt, że nie było ofiar, a obie strony unikały większej eskalacji, zapobiegł najgorszemu scenariuszowi. Ale faktem jest, że linia została przekroczona. Teraz chcę poznać Twoją opinię. Jakie jest Twoje zdanie tutaj? Polska słusznie wybrała artykuł 4 w Archigo. Zostaw odpowiedź w komentarzach. Jeśli ten kontekst miał ułatwić zrozumienie tego historycznego momentu, to tak się nie stało. Zasubskrybuj kanał i obejrzyj ten film, który również porusza 10 interesujących tematów. To nam bardzo pomaga. Ciągła analiza wydarzeń, które zmuszają świat do działania i nawet sprawiają, że ten film powstaje.